E, Chwila dla debila z tej strony. Dzisiaj powiemy sobie, dlaczego Skiby nie ma w szkole. Czyżby przygotowywał się do tłustego czwartku, czyżby już kradł pączki z brunki. O tym dowiemy się już niedługo, e, kiedy nadejdzie czwartek. E, A teraz news dnia, ponieważ Skiba przegrał swój challenge, który sam sobie dał, ponieważ e, chciał być do końca e, lutego dwa tysiące dwudziestego w szkole. W dzisiejszym dniu go nie było, także przegrał challenge.
Dzień dobry, tutaj Chwila Dla debila. Y, Będę pogodynką. Y, Tutaj możemy zobaczyć Polskę, tutaj północna strona. Y, Możemy zobaczyć miasta takie jak Gdańsk, Sopot i miasta w obrębie Bydgoszczy. Y, Będzie tutaj cztery stopnie, troszeczkę niżej mamy Warszawę. Y, Tutaj będzie dziewięć stopni w dniu dzisiejszym. Niżej jeszcze mamy Zakopane, tam nie wiem, ile jest stopni. I to chyba na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Pa!